Łycha Zbycha. Niesamowite, ciemne piwo. 6,5%.
Tak jest.
Tak jest.
A ile ma ekstraktu? Ileś tam ma?
Ileś tam ma. Zresztą chuj wie.
16?
Pijemy to, żeby się napierdolić.
Tak. Degustacja. Piwo ciemne, smaczne. Jednak zalatuje wędzonką, tak jak mówili koledzy. Jeśli lubicie kiełbasę, to na pewno sprawi wam przyjemność.
Browar nietuzinkowy. Smakuje wędzoną wędliną. Dobre jest. Tylko inne.
Ogólna ocena. Pan W.
3,5 na 10.
Ja 4 na 10. Pan C.
4 na 10.
Piwo ile kosztowało?
Jak za cenę 7,99 mogło zaoferować więcej.
Około 7 zł chyba? Tak.
Tutaj nie ma żadnych nutek wyczuwalnych składników.
Jest tylko jakiś sztuczny aromat.
Tylko zwykły, sztuczny aromat. Typowa menelarnia to pije.
Dokładnie tak. I tym właśnie akcentem kończymy recenzję Łychy Zbycha.
Łychy Zbycha.
Taki ryj będziecie mieć, jak będziecie to pić.